Mamy wszystko.
Super, ślicznie panu dziękuję i dobrego
Dziękuję ślicznie, do zobaczenia.
Wieczoru życzę.
Do zobaczenia.
Serniczek jest świetny.
No, ja też dwa kawałki zjadłem.
Spokój. Za to, że wybraliśmy room service, dopłacamy chyba 40 zł. Po prostu.
Jednorazowa opłata.
Jednorazowo, tak. I zaczynamy sobie od oscypka. No, trzeba zjeść oscypka, będąc w górach. Mamy tu chutney z borówek i czarnuszki i oliwę majerankową. No i oczywiście oscypki 45 zł. Jedliśmy dzisiaj rano oscypka. Ty jadłeś oscypka.
Jadłem.
Pamiętamy, ile on kosztował?
22 zł.
22 zł?
No.
Byliśmy w Obrochtówce, bo wiecie, musimy zawsze po prostu tam pójść. Z racji tego, że po prostu lubimy to miejsce, jest tam pysznie, jest pyszny placek, jest pyszna pomidorowa. Kurwa. To przyszło minutę temu dosłownie. O Jezus. Skorupa, taki suchy.
Ale widać, że on jest zesmażony jak na takim grillu do burgerów, nie? Tak na płasko.
Okropny. Kurwa, taki jakby był stary po prostu. Nie chcę go zjeść chyba.
Pokaż mi, daj, chcę spróbować.
No nie to, że jest spalony i przez to jest wysuszony, to jeszcze w środku jest taki kurwa. Ten był tragiczny, nie wiem jak tam dalej.